W Minecraft w niedalekiej przyszłości doszło do kilku zmian. Zwierzęta zaczęły żyć w zgodzie ze sobą, przez co gracze zaprzestali grać w tę sześcienną grę. Zwierzęta wraz z potworami nie uważali już siebie za wrogów, jednak wiedli swoje życie, będąc swoimi sąsiadami. Stworzono nawet szkoły, w których dzieciaki uczyły się razem. O, dzień dobry, jaki piękny dzień na dworze!
Cyprian, syneczku, wstawaj!
Idea... Jasne, mamo, już wstaję! Ale piękny. O ja, jaki piękny dzień. Witaj, pomniku, już muszę się ciebie rozebrać, o, o właśnie tak, żebym mógł się ja ubrać. O ja, witaj, tato. Kurczę, szkoda, że ciebie z nami nie ma. Cześć, panie T N T, znaczy bloku T N T, no. Czy nie ma nic ciekawego w internecie odnośnie szkoły?
Cyprian, pospiesz się!
Nie. Jasne, mamo, już idę. Okej, wszystko gotowe, wszystko zabrane. Idę też zjeść na szybciaka. Znaczy, o, o hej mamę, hej mamę, co tam u ciebie?
Hej, skarbie, dzisiaj twój wielki dzień.
A wiem właśnie, mamo, mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. W końcu to już moja czwarta szkoła w moim życiu. Muszę sprawić, by to była już tam ostatnia, ta jedyna. Mhm.
Jestem z ciebie taka dumna. Trzymaj mleko, trzymaj chlebek i zbieraj się, zaraz wychodzimy, bo nie możemy się spóźnić znowu.
O, daj, daj, daj. Mhm. No dobrze, mamo, tym razem się nie spóźnimy do tej szkoły. No okej, wszystko zabrane na pewno, idziemy.
Masz wszystko? No chodź.
Tak, tak. Mamo, mamo, chodźmy już, chodźmy.
No idę, idę, spokojnie, nie stresuj się, tak.
Idziesz, idziesz? To bardzo dobrze, bo już, o, jesteśmy już przy drodze, mamo. Już może, może już zostańmy tutaj.
Słucham, syneczku.
Wiem, że chciałabyś ze mną pójść do szkoły, ale koledzy nowi i tak dalej.
Ale kochanie, tam samochody jeżdżą, jeszcze ci coś potrąci, wiesz, jak ja się boję.
Nic mi się nie stanie, spokojnie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, ale...
No, no, no faktycznie.
Dobra, już idź, mamo, ja już pójdę sam dalej do przodu.
No dobrze. A poczekaj, bo masz tutaj coś na policzku, to, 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 to.
O, no mamo, weź, weź, bo zobaczą zaraz, tam już jest szkoła za rogiem, no.
Dobra. Także synku, pamiętaj, bądź miły dla wszystkich.
Trzymaj się, do zobaczenia, do zobaczenia po szkole, no.
No, jak ty tam mówiłeś?
Cześć.
Jolololo?
No mamo, weź przestań, bo usłyszą jeszcze, jak kależysz nasz slang. Dobra.
No dobrze, dobrze, idź już.
Idę, mamo, do zobaczenia w szko- później po szkole, cześć!
Kocham cię. Pa, pa!
Ale super, pierwszy dzień w szkole, to będzie na pewno niesamowite. Poznam nowych kolegów, nowe koleżanki, nową nauczycielkę.
Serwus!
Cześć!
Cześć!
Cześć, cześć, cześć!
Jestem króliczkiem, Karolina mam na imię.
A, zauważyłem, cześć, cześć, jestem, jestem Cyprian, jestem creeperem, lubię...
A ty? Jesteś kliperem, wow, ale super! Nigdy nie poznałam klipera, w sumie nigdy ich nie chciałam znać.
Tak, tak, pochodzę z creeper...
Skąd jesteś?
A, jestem z creeperowa.
Z Kliperowa? No, w sumie też tam kiedyś przyjeżdżałam. A, no, no, fajnie.
No.
Ej, słuchaj, kto cię odprowadzał?
E, to...
To była twoja mama, ciocia, babcia, kuzynka, znajoma?
Znajoma taka, no. Zna znajoma, tak.
Dobra, dobra. Dobra, wiedziałam, że to twoja mama, ale spoko, w sumie nie ma się w co, co wstydzić. Mnie też odprowadzała mama w pierwszej klasie, a my jesteśmy w...
A, no.
Dobra, nieważne. A ty która jesteś klasa?
Jestem z czwa...
Pierwsza, druga, trzecia, czwarta?
czwartej.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, Z, D.
D, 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 tak, tak, mam napisane D.
<gasps> Co ty gadasz? Ja też!
A, a to super bardzo.
Ale mega!
No to super.
To fajnie, prawda?
Fa- fajnie, fajnie, że pierwszy...
Prawda, nie? No, nie mogę się w ogóle doczekać.
Zawsze chciałem mieć królicz.
Ty też nie możesz, no, no kurde, super.
No... No dobra, no to niech będzie.
Dobra, no to ja muszę już lecieć, bo idę na akademię, wiesz, bo będę mówiła.
No właśnie, ja też chciałem... No, no dobra, no.
No, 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 dobra, no to, to trzymaj się, do zobaczenia, pa!
Jaki gadatliwy króliczek dziwny. <laughs> Aha, śmieszny. O ja, jakie zwierzaki.
Jak ja miałem fajne wakacje.
On... Ej, znam ten głos skąd.
Byłem na Grenlandii jak, jak go, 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 gąciarz.
Ja to całe wakacje, kurde, w... nie wiem. Ja przesiedziałem całe w
Ja na deskorolce
Halo?
jaskini.
jeździłem.
Ja znam tego niedźwiedzia.
Ha, halo?
Ty jesteś Fabian!
Ale kto to?
O!
Cześć, Fabian.
Tomek?
Nie, Tomek wybuch. Ja jestem Cyprian.
A.
Cyprian, no w Creeperowie chodziliśmy razem. Nie, nie w Creeperowie, to było gdzieś indziej, ale chodziliśmy razem do szkoły na, przez jeden rok.
No, a czemu zmieniłeś szkołę?
No. No, bo mama się przeprowadziła i w sumie Tomek wybuchł i... i no, no nie, nieważne.
A.
No.
Ale to fajnie w sumie.
I z kim tutaj roz... Przedstawiłbyś może kolegom mnie, bo my się
Ja jestem
Patrz.
znamy, a...
Narcyz, siema.
Cześć, Narcyz.
Ogólnie to potrafię latać, mam taki talent i nie wiem jak ty, bo...
Ja potrafię wybuchać albo... Szy... Patrz, jak szybko chodzę. Widzisz?
A tam, ale nie potrafisz
Wow.
Szybko stawiam nogi.
Ja nie.
latać, latanie jest super. Kiedyś się nauczę może.
No... Na pewno kiedyś mnie nauczysz. O, tutaj jeszcze jeden kolega potrafi latać. Tylko tak się chyba trochę wstydzi. Y, jest jeszcze ktoś tutaj?
O, ja.
O.
E, Albert.
Cześć, cześć, Albert.
Lama. Cześć.
Jesteś biały. J- jak miś.
Jestem biały.
Przypominasz misia. Jakby tak popatrzeć, to jesteś jak miś.
Ej, Albert, Albert, popatrz jak latam, patrz.
O.
Widzę.
O.
O nie, co ty robisz z głową?
To nietoperze potrafią latać?
O właśnie! Chłopaki, patrzcie, co potrafię robić, patrzcie.
Co? Uderzył w głowę.
Ja cię.
Ja cię, ja też to chcę.
Ej, nie potrafię tak.
Ja nie umiem, jestem nietoperzem, nie potrafię.
To jest niesprawiedliwe. Czemu creepery tak nie potrafią? O! O kurczę.
Ojeju.
Czy to już początek roku?
Dzieciaki na salę, szybko!
O nie, o, ten pan jest
O nie.
Ale mamy
groźny. Wiecie,
To pan od
przechlapane.
czego on uczy?
W F-u.
O kurcze.
W F, ej, to, to jest przesada, naprawdę. Jak on jest taki groźny, to będzie na pewno fajny W F. O tak, nareszcie w końcu fajne W F-y.
Super.
Nie będzie cały czas palanta.
Nienawidzę biegać.
Ale genialnie. Dobra, ej, tutaj chyba jest jakieś wolne miejsce, ustawimy się do... Ja cię kręcę, ale genialnie. E, e, chodź może. Ja daleko, ja, tam jest, tam jest kot. A, e.
Spoko,
Koty są spoko.
Nie bój się kotów.
Tomek.
Dobra.
E.
E.
Proszę się uspokoić!
O, o, o nie.
Cisza!
Ten pan jest bardzo groźny.
Proszę o rozpoczęcie akademii.
Okej.
Czemu ten pan ma białe oczy?
Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie czwartego września. Rok szkolny rozpoczynamy z wieloma zmianami. Z radością informuję, że mamy nowych nauczycieli. Powitajmy panią Lamę, nauczycielkę języka polskiego, która w tym roku zostanie wychowawczynią klasy czwartej D.
Dzień dobry, pani Lamo!
Ale lama, ale lama.
Ale ona
Dziękuję, dziękuję. Cześć, syneczku.
Mamo, nie przy kumplach.
To jest twoja mama? To...
X D.
Cicho.
Ciii, bo pan jest groźny.
<laughs> Witamy również pana Wilka, który jest nauczycielem W F u, ponieważ dzięki funduszom przekazanym przez Unię Zwierzęcą w szkole została wybudowana sala gimnastyczna.
Chciałbym tylko nadmienić, że nienawidzę hałasu. <laughs>
O, o, o nie, dobra.
Y, y, Życzę dobrych ocen i powodzenia w nowym roku szkolnym.
Z żarty śmieszne.
A teraz przekazuję głos naszemu kochanemu dyrektorowi.
To jest pan dyrektor bez oczu?
Witam bardzo serdecznie w nowym roku szkolnym. Pamiętajcie, że jest to szkoła, a nie podwórko. Mamy tutaj pewne zasady, które mam nadzieję będziecie przestrzegać.
O nie.
To by było na, na razie na tyle. Proszę wychowawców o zabranie swoich uczniów do sal. Miłego roku szkolnego.
To pan jest...
Klasa czwarta D, proszę za mną.
Ej,
Idziemy, pani Lamo!
Chodźcie, chłopaki!
Albert, to serio jest twoja matka?
Chodźcie, chłopaki.
Idziemy.
Cicho.
Ej, ale mamy fajnie, mamy nauczycielkę, która jest mamą naszego kumpla.
Idziecie?
Idziemy, idziemy, chodźmy.
Będą lepsze oceny.
Ej, to bolało, mój ogon.
Tak, tak. Sorry, sorry. Okej, idźmy, idźmy szybko. Pani, o, pani Lamo, idziemy już. Idziemy.
Dobrze, dobrze, dzieciaczki.
Ja chcę pierwszej ławce!
Zapraszam do klasy.
Idziemy.
Dziewczy...
Okej, jestem.
A Sławek
Już wszyscy?
I, trzecia, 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 szybko tutaj.
ostatni.
O, tu jest super.
Cześć, kochane robaczki.
Dzień
Dzień dobry, pani
Dzień
dobry.
Lamo.
dobry.
Dzień dobry.
Ojej.
Dajesz, Fabian.
Dobrze, y, także mam na imię Lucyna, ale możecie na mnie mówić pani Lama. <laughs> Dobra. Dobra, słuchajcie, jako że to jest mój pierwszy dzień w szkole, rok, w którym będę właśnie jakby będę wychowawcą, to mam nadzieję, że dla, będziecie dla mnie mili i, i jakoś przetrwamy wspólnie te lata i będziemy pracować nad lepszym jutrem. No ogólnie nie wiem skąd ten cytat, ale chyba z YouTube'a tam gdzieś go tam słyszałam.
A, A ogląda pani Reziego?
No dobra. Kogo?
A, nie, wa- nie ważne.
Rezi, serio
Rezi, serio?
No dobra, no, no może pani kontynuować.
oglądasz?
Zapomniałam, że będę, nie dość, że jestem waszym wychowawcą, to jeszcze będę was uczyć języka polskiego i mam nadzieję, że z tych lekcji wyniesiecie coś więcej niż tylko kilka jedynek. <laughs> Dobra, już przestanę żartować.
Mm.
Skoro już się przedstawiłam, to teraz może wasza kolej.
Ja, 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 proszę, ja, ja,
Dobrze,
Ja też mogę.
ja, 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 błagam, przy, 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 ja, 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 proszę, tu jestem, proszę pani, ja, no, no.
zacznijmy od... od... No może niech będzie ta lama z tyłu. Zapraszam.
Serio, mamo?
O!
Jaka mama? O co ci chodzi? Przecież nie jestem twoją mamą.
No, jak to?
No nie widzisz, że mrugam okiem?
<laughs> Ale przypał.
A, a.
E,
A mamin synek.
Przy...
e, no dobra, więc e, to jest mój pierwszy rok w tej szkole. Mam nadzieję, że będzie fajnie. E, tak w ogóle mam na imię Albert, e, nie wiem dlaczego.
Cześć, Albert!
E, chciałbym też powiedzieć, że bardzo lubię zbierać znaczki i grać w gry planszowe.
Mm.
Okej, dobrze.
Ciekawie.
I chyba pluć.
Miło, by cię, miło było cię poznać, synku. Skoro już się przedstawiłeś, to może grzecznie przejść do pierwszej łapeczki.
Ja, ja, proszę.
Gdzie tam do tyłu idziesz, Albert?
Se- Serio,
Pani, ja,
Psik?
mamo?
ja bym chciała, ja.
Znaczy, proszę pani?
Proszę pani, ja.
Kiedyś słyszałeś, żebym żartowała?
Teraz ja.
No dobra, mamo.
<laughs> Dobra, bez dyskusji
Będę
O.
będziesz żałował.
cała popluta.
Znaczy się, y, będę musiała wezwać twoich rodziców. Szkoły.
Eee, proszę pani, teraz ja mogę? Ja bym chciała, proszę, proszę pani, błagam, błagam, proszę, ja, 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 ja.
Dobrze. Teraz, teraz, teraz niech przedstawi nam się ten misiu.
Może...
Ja.
O!
Misiu z drugiej ławeczki, zapraszam.
Fabian, lecisz!
No, niech będzie.
Fabian, lecisz!
Mm.
Wierzę w
Idę.
Daj czadu!
ciebie.
No.
Mam na imię Fabian.
Ej, zwolnij, bo już nie nadążam.
Cześć, Fabian!
Cześć. Skoro już się znamy, to opowiem wam żart.
Dawaj, dawaj, Fabian! Lubię żarty.
Uwaga! Idzie baba.
A to, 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 ja, ja znam ten żart, bardzo dobry.
Ej, nie topesz!
Może przejdźmy do następnej osoby.
Co?
Zrób jakiś żart, założę się, że nie zrobisz.
Hmm. Znowu nie opowiedziałem.
Dobra.
Kto tutaj teraz?
Ja! Teraz ja, moja kolej, proszę, proszę pani, jestem, proszę.
Tą słodziutką papuszkę poproszę.
Mm.
Dalej, jeszcze się w sumie nie znamy. Kto to jest ta papuga? Znacie tą papugę?
Jakaś ruda, nie znam rudy.
O, ta słodka papuszka! Mam na imię Piotrek. Imię Piotrek. Jestem papugą. Papugą. Chciałbym zostać zawsze, zostać zawsze orłem. Ale mama mówi, orłem mówi, że orłem być nie mogę.
Orła.
Błąd, Piotrek, dobrze, dobrze, słuchaj, za dużo jest powtórzeń twojej wypowiedzi.
Ha, nie dziwię się.
Mógłbyś powiedzieć jeszcze raz to wszystko?
Mam na imię Piotrek. Imię Piotrek. Jestem papugą.
Cześć, Piotrek!
Papugą.
Weź być cicho.
Chciałbym zawsze... Chciałbym zostać zawsze zosz orłem.
O matko, dobrze, już, dobrze, przejdź może do, do... O, tutaj zielony kolega, zapraszam.
Cześć, jestem Cyprian, pochodzę z Creeperowa. Tutaj mogę się, mogę się ustawić tutaj, w tym miejscu gdzieś mniej więcej? Proszę pani, pani Lamo, mogę tutaj?
Tak, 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 dobrze, dobrze.
Lubię tego Cypriana.
Mam na imię Cyprian i jestem nowy. Bardzo lubię grać w komputer, szczególnie gram w Minecraft, oglądam Reziego i mam na imię Cyprian. Mieszkałem też kiedyś w Creeperowie i tutaj normalnie też mieszkam zaraz za rogiem i mieszkam też w Creeper...
Dobrze, dobrze, Cyprianku, cześć Cyprianku.
Cześć, Cyprian.
Dzięki pani Lamo, fajnie.
Dobrze, przedstawiam
Cześć wszystkim.
Cześć.
ja nietoperek.
Nie to zrób kawał.
No dobra. Dobra.
Cześć, jestem Narcyz. Y, ogólnie to...
Cześć, Narcyz! Mm.
Siema. Ogólnie to jestem najszybszym nietoperzem na ziemi i trochę szkoda mi z wami gadać, bo zaraz mam spotkanie.
Mhm.
Papugo.
To może przejdźmy już dalej.
Dobrze, Narcyz, miło było cię poznać.
Moja kolej. Proszę pani, proszę, proszę, ja, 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 ja.
Czy to już wszyscy?
Nie, ja, proszę pani, tutaj, tu jestem, tu.
A, a, tutaj, ojejku, przepraszam, skarbie, zapomniałam o
Jeszcze ten zajączek, który nas wszystkich bije.
No, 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 no.
tobie.
Mm.
Zapraszam.
Liz.
Okej, okej, dobrze, dobrze.
Dobrze, że już
<clears throat>
Lizus.
koniec.
A więc tak. Jestem...
O, nareszcie! Jest koniec!
Tak, uff, nie rozwinęła się.
Dobrze, musimy iść. W takim razie...
Dobrze, kochani, widzimy się
Do
Do widzenia.
jutro.
widzenia!
Do widzenia.
Chodź, Cyprian, pokażę ci szkołę.
Do widzenia!
Do widzenia.
<laughs> Faja.
Hej, jeśli ci się spodobał ten odcinek, to pamiętaj o tym, żeby zostawić łapkę w górę, możesz też napisać komentarz, możesz zasubskrybować ten kanał oraz kanały, które macie w opisie, które wystąpiły właśnie w tym filmiku, oraz możesz też zostawić dzwoneczek na tym kanale. No, więc słuchajcie, mam nadzieję, że wam się takie spodobało, to coś spodobało, bo trochę dużo czasu na to poświęciłem. No i to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!